No i efektowny początek tego spotkania. Od razu panowie zagrali ostrą wymianę z głębi kortu zakończoną dobrym skrótem zagranym przez Pawła Lipka, więc zawodnik z Sopotu zapisuje na swoim koncie pierwszy punkt w tym meczu. Dobra, atak Pawła Lipki zepchnięty do głębokiej defensywy na początku tego meczu. Gleb Sytkow, drugi punkt zdobyty przez Lipkę. Zobaczymy, doświadczony Gleb Sytkow, na pewno tutaj doświadczenie po jego stronie, ale także dużo grając Paweł Lipka, więc tutaj pojedynek powinniśmy oglądać na wysokim poziomie. Mecz 1/8, a więc już najlepsza szesnastka zostaje w grze o tytuł mistrza Polskiej Ligi Tenisa w turnieju w Toruniu. No i oczywiście dwójka finalistów gwarantuje sobie awans do turnieju finałowego w Rzeszowie. Ten turniej w Rzeszowie w ostatni weekend marca, przewidziany w przyszłym tygodniu, jeszcze oczywiście w sobotę, niedzielę turniej dodatkowy w Warszawie. No i dobry teraz atak przy siatce Pawła Lipki, pierwszy gem bez kłopotów wygranych, ale trzeba przyznać, że kilka fajnych zagrań widzieliśmy i spodziewać należy się, że to spotkanie będzie stało na dobrym poziomie. Wiele piłek będzie wygrywanych. No i chyba na taki mecz właśnie oczekujemy po tych meczu ostatnim, gdzie Marcin Tycner bardzo szybko pokonał Rafała Walenca. Tam dużo zagrań przy siatce Marcina Tycnera, no ale różnica umiejętności była jednak dosyć, dosyć wyraźna na korzyść Marcina Tycnera. Tutaj spodziewać należy się bardziej zaciętego spotkania i po raz pierwszy w tym meczu za chwilę podawać będzie Gleb Sytkow, zawodnik, który urodził się na Białorusi, ale jak wczoraj mówił w wywiadzie z naszym kolegą Maksymilianem Kłękiem, większość czasu teraz spędza już w Polsce, rzadko bywa na Białorusi, no i tutaj szkoli tenisową młodzież. Backhand wyrzucony w aut 0-15, dobry serwis do środka, to tu imponował takim serwisem we wczorajszym meczu z Krzysztofem Rodowskim, a tam rozbieżność umiejętności była aż nadto widoczna na korcie, więc tak można powiedzieć, że taki pierwszy poważny mecz, poważny przeciwnik, który ma wysokie umiejętności tenisowe, to dla Gleba Sytkowa to właśnie Paweł Lipka.
Dobre dojście do tego dropshota, zbyt wysoko zagrany przez Sytkowa to zagranie i 0-30. Na razie jeszcze bez punktów w tym spotkaniu Gleb Sytkow. Wydaje się, że tutaj Paweł Lipka na początku opanował sytuację na korcie. Zobaczymy, jak to będzie przebiegało w miarę upływu czasu. Doskonały return Pawła Lipki otworzył sobie grę w tej wymianie, no i dojście do siatki było już tylko formalnością. Doskonała forma na początku tego meczu Pawła Lipki, 0-40, więc pierwsza szansa na przełamanie od razu na początku tego spotkania dla zawodnika z Sopotu, a więc reprezentujący województwo pomorskie. No i rozrzucił teraz doskonale przeciwnika po korcie Paweł Lipka. No i mamy pierwsze w meczu przełamanie piłka na linii 2-0, więc na razie jeszcze bez punktu w tym meczu Gleb Sytkow. 8 punktów z rzędu zdobyte przez Pawła Lipkę, który teraz podaje w trzecim gemie pierwszego seta. Kolejny punkt wędrujący na konto Pawła Lipki. Na razie dużo kłopotów Gleba Sytkowa. Przede wszystkim z tymi szybkimi piłkami posyłanymi przez przeciwnika. Nie radzi sobie z nimi. Najlepiej wiadomo, to doświadczony zawodnik, najstarszy uczestnik tego turnieju, także nie będzie jakoś szczególnie szybko poruszał się po linii końcowej, będzie bardziej bazował na zagraniach technicznych, na doświadczeniu, na ustawianiu się na korcie, no ale na razie na tych walorów nam przekazać niestety nie może, bowiem Paweł Lipka błyskawicznie zdobywa kolejny 10. już punkt z rzędu, 2-0 i 30-0 prowadzenie Sopocianina.
Piłka poza placem gry. Kolejny punkt wędrujący na konto Pawła Lipki. No i nie trafia returnem Gleb Sytkow. 3-0. Wszystkie punkty na razie trafiły na konto Pawła Lipki, który prowadzi bez problemu 3-0 w pierwszej partii. No i wracamy być może na ostatniego gema tej pierwszej partii. Na razie wszystkie punkty zdobyte przez Pawła Lipkę. Zdecydowane prowadzenie 3-0. Gleb Sytkow będzie swoim serwisem próbował jeszcze pozostać w pierwszej partii. No jest pierwszy punkt zdobyty w tym spotkaniu. Dobry, długi serwis. Teraz też tak na sucho sobie przećwiczył ruch serwisowy. Karty w zasadzie Gleb Sytkow 15-0. Drugi dobry serwis Sytkowa 30-0.
Backhand minimalnie poza plac gry, 30-15. Ważny to gem także w perspektywie nawet przegranego przez Sytkowa tego seta, ale w kolejnej właśnie na drugą część tego spotkania, by wejść w niego dużo lepiej, nawet z wynikiem 1-4, oczywiście lepiej mentalnie się gra niż przegrywając seta do zera. A teraz trafi bramą Sytkow i po 30. A doskonały teraz return pod końcową linię, ostatnie centymetry placu gry i pierwsza piłka setowa za chwilę dla Pawła Lipki, a więc może te dwa punkty po dobrym serwisie będą jedynymi zdobyczami Gleba Sytkowa w pierwszej partii. Popracował dobrze podaniem i równowaga, równocześnie piłka setowa dla Lipki. No i piłka poza placem gry. Mamy koniec pierwszej partii, 4-0 wygrywa Paweł Lipka, będąc zawodnikiem zdecydowanie lepszym, zaledwie 3 punkty Gleb Sytkow w tej pierwszej partii zdobył. Wracamy za chwilę na drugą partię tego spotkania.
Paweł Lipka rozpoczyna od serwisu drugi set tego spotkania. Pierwszy 4-0 bez najmniejszych kłopotów dla 34-latka z Sopotu. No i druga partia rozpoczyna się podobnie jak pierwsza od błędu Gleba Sytkowa 15-0. Kolejne spotkanie nam się w międzyczasie zakończyło. Piotr Kierys pokonał Pawła Łagunę 4-2, 4-1. No i do wyłonienia pełnej listy najlepszych 16 zawodników pozostało już tylko jedno spotkanie trwające tutaj na korcie numer 2 Jakuba Tokarza z Tomaszem Kaliszczakiem. Tam wyłaniany jest przeciwnik dla Macieja Górskiego, który już zameldował się w 1/8 finału. Także bez gry Jakub Zielonka awansował do 1/8. Karol Pucharski dzisiaj się na turnieju nie pojawił. To zawodnik z Torunia być może chciał spróbować swoich sił zagrając w meczach eliminacyjnych, a że udało mu się przejść tę fazę. Być może miał jakieś inne plany na dzisiejszy dzień. No i niestety nie zaszczycił swoją obecnością podczas 1/16 finału. Wyszedł z głębokich tarapatów w tym gemie Paweł Lipka, no i wygrywa swoje podanie bez straty punktu ponownie. Kolejny raz to już taka sytuacja ma miejsce. 1-0 w drugiej partii, także podobnie jak ten miała przebieg pierwsza partia, zapyta się, że druga także będzie pod dyktando Pawła Lipki.
Szybko te mecze nam na korcie numer 1 dzisiaj przebiegają. Kolejnym naszym punktem programu będzie spotkanie Rafała Janowskiego z Łukaszem Pękalą. To mecz także 1/8 finału. Ci panowie ulokowani, patrząc na turniejową drabinkę u góry po prawej stronie. Janowski poradził sobie z Beczkiem w 1/16, natomiast Pękala pokonał Drabikowskiego ten mecz już po zakończeniu meczu Lipki z Sytkowem. Zobaczymy, czy jeszcze Gleb Sytkow będzie tutaj w stanie nam zaproponować troszkę lepszy tenis. No, na razie grający bardzo dobrze Paweł Lipka jest murowanym faworytem do wygrania tego meczu i awansu już do najlepszej ósemki turnieju, więc tak mówiąc kolokwialnie, dwa wygrane mecze będzie Paweł Lipka od awansu do finału. Teraz dobra, solidna wymiana po końcowej linii pogoni nieco Sytkow swojego przeciwnika, ale ten doskonale przygotowany kondycyjnie poradził sobie w trudnej sytuacji, odegrał bardzo taką kąśliwą piłkę pod końcową linię i 0-15, patrząc od strony serwującego Gleba Sytkowa. Doskonały atak Pawła Lipki, tak już zacząłem mówić, tak, czyli ta piłka wracała na jego stronę, bo pewny byłem, że skończy ten atak skutecznym smeczem 0-30. No i pierwsze szanse już na początku drugiej partii dla Pawła Lipki na przełamanie przeciwnika, więc sytuacja zdaje się powtarzać seta numer 1. No i błąd Sytkowa, w konsekwencji strata własnego podania i mamy 2-0, więc 6 gemów z rzędu, z czego 5 wygranych do 0. Tylko w jednym gemie powalczył Gleb Sytkow przy własnym podaniu zamykającym tą pierwszą partię, kiedy to zdobył 3 punkty, miał nawet szansę na wygranie tego gema, no ale ostatecznie Lipka na to nie pozwoli.
No teraz solidna wymiana i punkt zapisany na konto Gleba Sytkowa to rzadkość w tym spotkaniu. Błąd popełnił Lipka, ale zmuszony niejako do takiego błędu przez dobre odegranie swojego przeciwnika. No i ten lob dobrym pomysłem był Gleba Sytkowa, ale piłka jednak poza placem gry. A serwisowy Pawła Lipki 30-15. Bez szans na skuteczną odpowiedź w tej sytuacji był Gleb Sytkow. No teraz ładne spięcie przy siatce, zakończone zwycięstwem punktu przez Pawła Lipkę, ale jedna z ciekawszych wymian tego spotkania. 40-15, piłka na 3-0 dla zawodnika z Sopotu. No teraz prosty błąd, piłka w połowie kortu odegrana przez Sytkowa. Nie poradził sobie Paweł Lipka.
No i dobre zagranie pod końcową linię. Okrzyk takiego niezadowolenia Gleba Sytkowa. No nie ma się co dziwić zawodnikowi urodzonemu na Białorusi, bo przegrywa 0-4, 0-3. Jest bardzo blisko odpadnięcia z turnieju. No i być może po raz ostatni meldujemy się na tym spotkaniu. Zdecydowana przewaga Pawła Lipki, 7 gemów wygranych z rzędu. No i Gleb Sytkow w walce o pozostanie w meczu, no i w walce o to, by chociażby jednym honorowym gemem pożegnać się z turniejem Polskiej Ligi Tenisa w Toruniu. No nie mamy szczęścia dzisiaj do tych spotkań, także transmitowanych przez nas mecze dosyć jednostronne, no poza może meczem Zuzanny Szczepańskiej i Karola Szypułkowskiego. Mecz wygrany przez Karola w mistrzowskim tiebreaku, no ale tam także te sety, 3 sety rozegrane, ale z żadnych setów nie było takiej walki, można powiedzieć, do końca. Nie trzymało nas w napięciu, jakby chociaż podczas meczu wczorajszego Ignatowskiego z Olkiem. No brawo, teraz ten backhand kapitalnie trafiony w końcową, nie no, tak troszkę rozłożył ręce Gleb Sytkow, zdaje się powiedzieć, dlaczego ja tak częściej nie trafiam piłek w kort, to zdecydowanie ten wynik byłby korzystniejszy dla niego. No ale brawa za taką pojedyncze zagranie. No właśnie teraz grał przez najwyższy punkt siatki, próbował forehandem po linii zagrać. Gleb Sytkow pomylił się minimalnie.
A i teraz nieudany dropshot w wykonaniu Gleba Sytkowa. No i wydaje się, że podobny wynik będziemy mieli w secie numer 2, tak jak to było w secie numer 1. W międzyczasie Jakub Tokarz, ostatnim zawodnikiem, który awansował do 1/8 finału, pokonał Tomasza Kaliszczaka 4-0, 4-3 i on zmierzy się z Maciejem Górskim w meczu 1/8. No, co powiedzmy się bardzo ciekawie pojedynek, tak przeglądam wyniki spotkań 1/16, tylko dwa spotkania kończone w mistrzowskim tiebreaku. Ten spektakularny mecz Grześkowa z Melkowskim, no i spotkanie Zuzanny Szczepańskiej z Karolem Stypułkowskim. Nie trafił Gleb Sytkow, no i to oznacza koniec tego spotkania, więc bardzo szybko nam to spotkanie minęło. 4-0, 4-0 zwycięstwo Pawła Lipki, który melduje się w ćwierćfinale imprezy, gdzie zmierzy się z lepszym z pary Wojciech Gdaniec.